Usunęliście? Jak mogliście zrobić to ludziom? Przecież wy jesteście po prostu niepoważni.
No co się stało? Ludzi zbagowało. No, spacja, kurwa, działa. Wiesz, że ja tego nie przejdę już.
O kurwa.
Tomek.
Do góry!
Pierdolę.
Będę, będę, będę. Nie, wyjebiemy. Będę. Będę. Jestem. <laughs> Tak jak do boku poszła. Mi dwa razy to jebło.
Ja w ogóle jakoś...
A tu się trochę obrałem, jak wjeżdżałem w ten tunel. Nie wiedziałem, czy mam dawać spację, kurwa, czy nie. Białe te, biała plandeka jakaś, kurwa, wisząca. Mówię, co jest? Ostatni gość. No tu jeden spadł. O, zajebiście. Eee, ty, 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 ty. Winter Games, lubię to. Akurat mapka fajna. Dałem, lubię to. Jezu, muszę odcinki YouTube'a, kuźwa, ponad, na, na YouTubie ponadrabiać. Oglądać trochę. To w sumie jak ty spierdalasz, to ja też spierdalam, polecę, coś pooglądam. Tu warto szybko to robić. Jakoś dobrze się ustawić przed tym. Hop.
Ja pierdolę owoce.
A jeszcze, jeszcze, jeszcze pół owoce latające. Ja nie będę przy tym biegał przecież, kurwa, bez szans.
Dobra, jebnie mi. Nie. A to mi jebnie, spierdalam.
Nie. O, Jezus.
A, fart. Hop, do przodu. Hop. Do tyłu, do przodu. Hop. Spadłem. No i jestem w piździe.
Nie chcesz wiedzieć, jak ja się obroniłam. Ale fakt.
Ja pierdolę, co za gówno. Nic widzowie. Pooglądacie Skubańca.
Spoko, ja zaraz też zdechnę.
Nie pierwszy raz. Jutro coś grasz rano?
A? Rano nie.
No około dwunastej mówię.
Zobaczymy. Jakie ty masz teraz zmiany?
Jedynki. W piątek na chatę jadę. Muszę kurwa klimę nabić.
Bardziej na środek.
Także jutro dzwonię, żeby umówić się na klimę, kurwa. X D. Więcej szczęścia niż rozumu. Ja pierdolę dwa razy, nie?
Wow. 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 O. Gdzie ja spadłem? <coughs> Co byś zrobił? O Jezus.
A ty masz kurwa naprawdę farta jak chuj.
<laughs> Ja padam. I tak nie przejdę.
No.
A ustawiłeś budzik? Dominik. Zaraz przyjdę.
Leoś lubi fasolki. Graliśmy ostatnio. To było...
Tego Leoś nie lubi.
Ja pierdzielę.
Ale mój dzwonek na telefonie uwielbia. Zajebisty, nie?
Nie.
Nie?
Weź.
Jak ty, jak ty możesz tak powiedzieć?
O chuj tu chodzi.
Dawaj, ready.
Miałam wyjść, no. Chodź.
Two thousand years later. Masakra. Musisz, Aśka, kupić sobie fotel taki jak ja z podusią na lędźwia. Wiesz, wtedy plecy nie bolą. No i dużo daje.
Chłopie. Co mi to kurwa da, jak kaszlę i mnie to napierdala.
Kto ci każe kaszleć?
Choroba kurwa i leki.
Są na to syropki.
O. Kurwa, biorę leki od, odkrztuśne. Chyba nie wezmę leku.
No to bierzesz, bierzesz zły lek.
Nie.
Tak.
A ty kurwa jesteś lekarzem i wiesz co mi, bo ja pierdolę.
No, powinnaś wziąć wysokoprocentowy.
A, fuj.
Najlepiej spirytus, żeby ci gardło wyjarało, kurwa, raza porządnie i spokój.
Ła.
Jakby to było na luzie, to bym ci pierdolnął, kurwa, nie? Centralnie bym cię, kurwa, złapał.
Dalej.
Ale że jest to, nie jest to na luzie, to nie będę cię łapał.
Wow.
Nie idę górą, pierdolę. Ni chuja.
Jezus Maria, no.
No i widzisz, a ja jestem już.
Zajebiście, ale ty wiesz, że ja nie byłam... Poszłam bokiem.
Nie szłaś górą?
Nie.
Górą poszłaś, widziałem.
Ty kurwa nie wiesz, a się odzywasz i ja pierdolę.
To musiałaś cofnąć. Bo ja widziałem, że idziesz w górę. Ale masz farta, że weszłaś tam. Sonic!
Zresztą, że kurwa źle spadłam.
Sonic!
Jak będziecie, jakby, jakby coś się Kaśka pytała, co kupić Leosiowi, albo ty byś coś chciała mu kupić, to tyle ci mogę od razu powiedzieć. Koci domek Gabi. No, to kurwa. Koci domek Gabi. Może być miałkotek, może być yy, chomikotki. To kurwa mówię ci. I tam jest, tam jest Aśka coś takiego jak przytul atak, kurwa, wiesz o co chodzi, nie? No, bo ja też.
Tak, wrzucicie się wszyscy, a to się zatopi. Oczywiście, że kurwa.
Po prostu na Allegro czy gdzieś tam wpisz sobie koci domek Gabi.
Widziałam.
No i chuj, spadłem.
Zepchnął mnie.
Co za śmiecie.
Zepchnął mnie.
Nie w tą stronę poleciałem, to trzeba, ale dobra.
No ja pierdolę, Andrzej pojebie mnie, nie przejdzie.
No ja też spadłem.
Andrzej, ja jestem na tym kręcącym się.
No ja jestem za tobą.
Aha. No nie! Stópka śmigła. Dobra, to już i tak nie ma szans.
Jeszcze szansa jest.
Nie ma. No.
No i chuj.
Wiem, że nie ma.
Ja pierdolę. Tyle z naszej kurwa zabawy. Niedługo chciałem kliknąć, nie lubię tego, ale nie zdążyłbym.
Już się nie wbiję, kurwa. Dobra, dawaj ostatni.
No.
Zabrali solo na luzie.
No zabrali kurwa debile. Jak mogli nam to zrobić? Widzowie, wy też pewno jesteście bardzo zdenerwowani na to. Dlaczego tak zrobili?
Ale co to? Szukać mazi.
Przetrwaj unikając mazi. Czyli gdzieś wysoko trzeba wbić się.
To się bardziej
Znając życie. A, kulki, patrz.
koszty. Andrzej.
Ja spierdalam. No i spadłem.
<coughs>
Aha.
A. Dobrze.
Dobra, ja spierdalam, Maśka. Wyjebane mam w tym meczu.
Przegrałeś?
Tak, spadłem.
Jak ja to przeszłam?
No, ja spadłem. To trwało trzy sekundy, kurwa. Zaraz się wkurwię. Dobra, ja spierdalam. Nara.
No. Chuj. Ile tych